Siemaneczko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera D G Craft. W tym odcinku już witam was na nowej edycji i bardzo, bardzo przepraszam za to, że nie pojawiła się druga część filmiku, co tam y, wstawiłem y, zbieranie itemów na gildię, ale y, już spóźniłem się z nagraniem drugiego, drugiej części, bo się okazało, że jest nowa edycja. Więc y, tutaj nadal mam y, super V I P a. Mam trochę itemów. Na gildię coś tam już jest. Tylko będę musiał oczywiście dozbierać. A mogę chyba kit. Tak, mogę kita. Kit sweep. Okej, to jest mój kit cały. A więc co, idziemy kontynuować. A jeszcze zobaczę, jakie itemy są. Szmaragdy są, diamenty są, obsydianu nie ma, ale to się dozbiera. Złota też się dozbiera. Biblioteczki się zrobi, enderperły są. Nie. Halercia. Ile pereł? osiem pereł. To może od kogoś się odkupi. To zaraz napiszemy. Pisać na M S G. Może ktoś ma na sprzedaż? O, już jest ktoś. Dobra. Hmm. O dobra, gdzie on jest teraz? A tu jest, dobra. Dobra, lecimy. Nam sprzeda. Okej, dobra, już mamy gildię.
Dobra. To schowamy sobie to do Ender Chesta, jak jest miejsce, nie ma miejsca. Dobra, wyrzucimy to, co nam nie będzie potrzebne, to, to, to. Dobra, i oprócz tego to już wszystko jest potrzebne. Dobra, to lecimy do kopalni. Trochę pozbieramy itemów, zrobimy taką małą bazę zaraz i później założymy gildię. Fuck. Napotkano przeszkodę. Oj, lag. No dobra. No akurat są drzewa, ale to chyba jest border, tak mi się wydaje. Może i nie. Nie, nie ma bordera. Dobrze. W tamtym odcinku też na początku zbierałem drewno. Ale co tam? Ile jest potrzebnych biblioteczek? Hmm, trzydzieści dwie. Dobra, jakoś się da radę. czterdzieści osiem, zbierzemy do staka. pięćdziesiąt trzy. I dobra, sześćdziesiąt cztery. Dobra, teraz się wkopiemy. I dobra, tutaj sobie, sobie rozkopiemy trochę, zrobimy sobie tu na skrzynię. Bo jak widzicie, nie mam miejsca w eku ani w enderchestie. Fuck, jeszcze ziemia tu. Dobra, trudno. Na co mi dwa craftingi, ale dobra. Okej, skrzynka jest. Teraz pakujemy tu itemy. Dobra, teraz sobie włączymy drop. Wyłączamy wszystkie. Wyłączamy kobel. Włączamy złoto, obsydian, książki, perły, a nie, perły nie są potrzebne. A T N T mam, mam. Itemki, itemy, itemy, itemy. Złote jabłka mam, szmaragdy, diamenty, obsydian, złoto, T N T. Dobra, czyli tylko to, to kopiemy.
Biblioteczki. Duży drop jest na magiczne skrzynki, nie wiem po co. Ale cóż, to administracja ustala. No właśnie, od razu sobie będziemy robić po kolei. Osiem. Dobra, trudno. No i co, i kopiemy dalej. Trochę zejdzie z tym. A, chciałem wam bardzo podziękować za y, dobicie do pięćdziesięciu subskrypcji i za te wyświetlenia, które nabiliście. No, mówiąc szczerze, motywują mnie do nagrywania dalej. Może coś później z tego wyjdzie. Na poważniej. Kto wie. Dobra, mamy już dwie biblioteczki do zrobienia. Jaki w ogóle jest drop na biblioteczki? Cztery. Chyba taki jak na diamenty. Trochę będzie tego kopania. Dopiero jedenaście. Oh my god.
Może tutaj sobie zapiszemy set home i idziemy na spawn. Na spawnie pokopiemy na stoniarce. Tam mi się zawsze wydawało, że tam jest większy drop. Tylko teraz y, trzeba znaleźć stoniarkę, bo nie pamiętam gdzie jest, bo jest nowy spawn. Nie, tam na pewno nie ma. Tam mi się wydaje, na prosto. Tak, tam jest. No tutaj ktoś wyrzucił książki. Ale nie dużo, szkoda. Fuck, na co mi kobel? Dobra, tutaj pokopiemy. Typek Speedmine, tak mi się wydaje. A no, Speedmine. Albo Nuker. Nuker. O, kluczyk mamy. Spodnie i łuk. Będzie na filmiku. Podejrzewam, że, że dostanie bana nawet. Patrz, wyłączył. A jednak nie jest większy, jak mi się wydawało drop. Na co mi tyle tego kobla? Lol. Wiecie co? Ja mam pomysł. Ja zrobię teraz cięcie i dokopię do trzydziestu dwóch biblioteczek i zaraz wracam. Okej, witam was już po krótkiej przerwie. Tak jak mówiłem, zbiorę, zebrałem trzydzieści dwie biblioteczki i zaraz możemy zakładać gildię. Wrzucę niepotrzebnego kobla. Dobra, teraz idziemy na homa. Tam mamy potrzebne itemki. Mam nadzieję, że wszystko jest chyba.
Oby. Dobra, to dobra, to sobie odłożymy. Bioteczki, złoto, to, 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 to. Nie wiem, czy to jest potrzebne. Na pewno to, to. Zakładam gildię i kończę odcinek. Budowa będzie w następnym. Dobra, załóż. Tak już wymyśliłem wcześniej. Jest już taka gildia. Dobra, trudno. Okej, dobra, gildia już założona. Koks, koksiaczki. Dobra, dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału. Łapki w górę, jeśli się podobało. Zapraszam do komentowania, oczywiście pozytywne komentarze, nie jakieś zbędne. I jeszcze raz dziękuję za pięćdziesiąt subskrypcji i te wyświetlenia. I do następnego odcinka. Cześć!